O szkole dowiedziałam się zupełnie przypadkowo, no bo zobaczyłam ją w internecie. Poczytałam trochę opinii. Okazało się, że jest całkiem niezła z tego, co mówią o niej byłe uczennice. Zajęcia w szkole są i praktyczne, i teoretyczne. Uczymy się bardzo ciekawych rzeczy. Wiele z nich, z wielu informacji korzystamy na co dzień, nie tylko tutaj w szkole i nie tylko w salonach, w których robimy praktyki. Bardzo przydały się nam zajęcia z higieny, które powiedziały, jak dbać o siebie, o narzędzia, którymi się posługujemy w szkole. A zajęcia z psychologii, o tym, jak można rozmawiać z klientem, jakich tematów się powinno unikać, co powinno się, jak powinno się do niego podchodzić. Zajęcia ze stylizacji, które mówią nam o tym, jak mamy dobierać fryzury, do jakich kształtów twarzy, co pasuje. Na zajęciach praktycznych uczymy się tego wszystkiego, co w zasadzie fryzjer powinien umieć już wychodząc ze szkoły. Uczymy się strzyc, uczymy się farbować, uczymy się stylizować fryzury, uczymy się mm, no, wszystkiego. Każdą techniką potrafimy zrobić każde, nawet najbardziej trudne cięcia, wszystko za sprawą nauczycieli bardzo zdolnych zresztą tych, którzy tutaj nas uczą. Mm.